Targi pracy organizowane są w ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery na Warmii i Mazurach, więc na przestrzeni tego tygodnia od 19 do 23 października we wszystkich powiatach województwa powiatowe urzędy pracy wspólnie z Wojewódzkim Urzędem Pracy i właśnie to jest ta nowość z Komendą Wojewódzką i miejskimi komendami w powiatach realizują różnego rodzaju wydarzenia, które się wpisują właśnie w ten Ogólnopolski Tydzień Kariery. My w ramach tego tygodnia dzisiaj właśnie organizujemy Elbląskie Targi Pracy dla osób bezrobotnych i poszukujących pracy, ale dodatkowo w ciągu dnia praktycznie od rana organizowane były tutaj też w Centrum Sportowo-Biznesowym warsztaty, w którym udział brały osoby bezrobotne i poszukujące pracy, jak również studenci i uczniowie szkół ponadgimnazjalnych. Były to warsztaty organizowane wspólnie z Komendą Miejską Policji w Elblągu.
Postanowiliśmy oprócz tego, że wystawiamy swoje stoisko, gdzie chcemy mówić o zasadach, warunkach i kryterium doboru do policji, chcemy też mówić o w ogólnie zasadach bezpiecznej pracy, w szczególności za granicą. Jak nie zostać oszukanym, jak nie zostać wykorzystanym, jak zweryfikować kontrahenta, który chce mnie zatrudnić i czy spełni obietnice wynikające z umowy o pracę.
Jest tutaj okazja, aby bezpośrednio porozmawiać z pracodawcami, dowiedzieć się, co mają do zaoferowania, a nie jest to tylko pusta oferta w Powiatowym Urzędzie Pracy czy na stronie internetowej. Można się spotkać z doradcą zawodowym, można dowiedzieć się od pracodawcy, w jakich warunkach się będzie pracowało, jak wygląda sytuacja w firmie. Także myślę, że po takich targach pracy corocznie mamy bardzo pozytywny odbiór osób, które znalazły pracę, ale też osób, które nie znalazły, ale dowiedziały się pewnych rzeczy, których do tej pory nie były świadome.
Jedną ofertę sobie zapisałam, która mnie zainteresowała i zasięgnęłam języka na temat szkoły, gdzie jeszcze bym mogła się dokształcić. No zawsze można coś znaleźć, bo nie każdy ma dostęp do internetu, nie każdy ma ochotę iść do urzędu pracy, a tutaj i szukać przedsiębiorców po całym mieście, a tutaj jednak w takiej pigułce mamy wszystko.
Dzięki tym tracom znajduję pracowników, którzy wyjeżdżają w tej chwili inni za granicę, a tu są ci pracownicy, tak? Zresztą widać, ile mam już w tej chwili zapisanych nazwisk, czy dostałem CV i z tych na pewno wybierę kilku pracowników, które w tej chwili i na ten czas oczekuję, tak? I poszukuję. Projektantkę, którą zatrudniam półtora roku, właśnie zatrudniłem tutaj na targach pracy. Dzisiaj, szukając lakiernika pół roku, znalazłem lakiernika, gdzie mija parę minut, a ja mam człowieka, który chętnie przyjdzie do mnie do pracy, tak? A ogłoszenia w gazetach nic nie pomagały, a tu jest pracownik, tak? Jestem naprawdę bardzo zadowolony.
Reprezentuję firmę Proxmus z Pasłęka. Bierzemy udział w Elbląskich Targach Pracy ze względu na to, że budujemy nowy zakład, który praktycznie jest gotowy na Modrzewinie w Elblągu.
I potrzebujemy pracowników. Ostatnio jak tu byliśmy, chyba na poprzedniej edycji pół roku temu, to zatrudniliśmy dwie osoby, na przykład, które tutaj się pojawiły, rozmawialiśmy wstępnie, później umówiliśmy się na konkretne rozmowy i dwie osoby pracują i jesteśmy bardzo zadowoleni z tych pracowników. Także przychodzimy z nadzieją, że również znajdziemy dobrych pracowników.
Już tradycyjnie co roku bierzemy udział w targach. Staramy się praktycznie pozyskać kadrę do administracji i biurowej, i produkcyjnej pracowników, między innymi. No, w poprzednich latach udawało nam się, mówiąc po takich targach, zwiększyć zatrudnienie. Myślę, że po dzisiejszych targach część osób pozyskamy. No, zgłosiło się kilku operatorów, operatorów maszyn sterowanych numerycznie. Zgłosiło się dwóch między innymi operatorów wózków widłowych. No i to, co po raz pierwszy spostrzegłem, zainteresowanie jest ze strony kobiet bardzo duże. Pracą o charakterze i pomocnika operatorów maszyn do obróbki drewna i tworzyw drzewnych, jak i prostymi czynnościami związanymi z pakowaczem mebli, pakowaczem akcesorii meblowych. Myślę, że te osoby, które nam się udało pozyskać jak gdyby, znajdą u nas jak gdyby formę rozmów kwalifikacyjnych i tymi osobami postaramy się jak gdyby wzbogacić zatrudnienie w trzech naszych fabrykach.
Przede wszystkim szukamy osób, które mają powołanie do pracy w policji, ale pracy w policji nie jako instytucji, tylko powołanie do tego, żeby pomagać innym, żeby dbać o bezpieczeństwo innym, żeby umieć także narażać się na rzecz innej osoby.
Założeniem naszym od samego początku jest to, żeby w targach uczestniczyło jak najwięcej pracodawców, którzy mają konkretne oferty pracy, bo tak naprawdę ofertami pracy zainteresowani są bezrobotni, oczywiście atrakcyjnymi ofertami pracy. Natomiast oczywiście wspomagająco zapraszamy również instytucje i organizacje, które mają jakieś oferty dotyczące na przykład przedsiębiorczości, dotyczące osób niepełnosprawnych. Zapraszamy między innymi pracowników ZUS-u, urzędów skarbowych, PIP-u, więc jest to taka szeroka oferta, bo przychodzą tu różni ludzie i z różnymi, że tak powiem, problemami i oczekiwaniami co do tych targów.
Oferty pracy mogą ludzie sprawdzić. Łatwo jest nawiązać kontakt z pracodawcą. Po prostu jest tak, że ja osobiście też się interesowałam też pracą. Tak nam też proponowali różne te praktyki i tylko dogadaliśmy się tak wstępnie, jeszcze z naszą kierowniczką będziemy rozmawiać, żeby nam Poczta Polska nie dała tych praktyk takich na razie na próbę, tak, praktyk takich, bo my chcemy się integrować z normalnymi ludźmi w pracy, normalnie pracować.
Zobaczymy, że jesteśmy z warsztatu terapii zajęciowej saperów 14F i po raz pierwszy bierzemy udział w takich targach, ponieważ Chcielibyśmy pokazać osobom niepełnosprawnym, czy na terenie miasta Elbląga jest dużo firm, które bardzo chętnie zatrudnią osoby niepełnosprawne. I przyszłam z uczestnikami dzisiaj na te targi i uczestnicy no, są zadowoleni, ponieważ kilka ofert po prostu zostało im przedstawionych.
Mamy dzisiaj 1315 ofert pracy. To jest o 100% więcej, niż dysponowaliśmy tymi ofertami w wiosennej edycji tego roku. Z drugiej strony, jeżeli targi odwiedza w ciągu 3 godzin około 2000 albo i ponad 2000 osób zainteresowanych różnego rodzaju ofertą, to znaczy, że w dalszym ciągu uważam, że warto je organizować. Pracę podjęło około 100 osób. Więc uważam, że to naprawdę nie jest mała ilość.
Tutaj wielu kolegom opowiadam, żeby przyszli tutaj na te targi i szukali tutaj pracownika, bo jest ten pracownik. Jest ten pracownik, który szuka pracy.